Witam, z tej strony administrator strony modsls.com.pl, a dokładniej Badziu. Jak już zapewne wiecie, postanowiliśmy oficjalny kanał YouTube'a o nazwie mods-ls. Adres zawarłem w opisie pod filmikiem. Dlaczego założyliśmy taki kanał? Ano przede wszystkim dlatego, aby promować stronę mods-ls. Na jakiej zasadzie by on działał? Jeżeli podoba Ci się stronka mods-ls, to po prostu reklamuj ją w filmikach. Postanowiliśmy zrobić dla Was dwie formy udostępniania filmików. Pierwsza forma to subskrypcje. Subskrybujemy i promujemy każdy Wasz film, na którym jest reklama naszego forum, ale tylko naszego. Żadnych innych portali, stronek itd. Filmików subskrybowanych nie będziemy umieszczać na stronie głównej, ale jest również druga opcja, czyli robicie filmik, wklepujecie na nim adresik modsls.com.pl, czyli promujecie naszą stronkę. Taki filmik wrzucacie na jakiś serwer, podsyłacie do mnie link do niego na PW, czyli na prywatnej wiadomości, i w ciągu 3 dni od podesłania mi takiego linku na oficjalnym kanale mods-ls na YouTubie pojawi się Twój filmik i wrzucimy go jeszcze na stronkę główną na naszej stronie przez jeden dzień. Przyjmujemy każdy filmik, który będzie dłuższy niż 2 minuty. Pamiętajcie, że obróbkę również bierzemy pod uwagę, a trzecim warunkiem, jaki ma być, to reklama tylko naszego forum, umieszczona trwale na filmiku i dobrze widoczna. Czy takie filmiki możecie umieszczać na swoich kanałach? Tak, możecie, ale to raczej już nie ma najmniejszego sensu, ponieważ na filmie możecie umieszczać swoje inicjały, nick i tak dalej, a my tylko wrzucamy taki filmik na nasz kanał, a to, co w nim zawarłeś, to już tylko i wyłącznie twoja sprawa. Zachęcam do udziału w takim przedsięwzięciu, ponieważ nic na tym nie tracicie, a i pomożecie nam promować stronkę. Od razu mówię, że nie chcę tutaj głupich komentarzy czy niepotrzebnych kłótni. Jeżeli forum Ci się podoba, to zainteresuj się naszym pomysłem. Proste. Do zobaczenia. Dla przypomnienia wyświetlam jeszcze raz channel YouTube'a. Proszę o subskrypcję. Do zobaczenia.